Witam serdecznie, z tej strony Gruba Ryba Lublin. Zaglądam dzisiaj do sto osiemdziesiąt trójek. Bardzo smaczna, fajna gromadka. Oczywiście dałem tutaj ogóreczka i dałem takiego ogóreczka sprzed paru dni, który jest bardzo ładnie, mówię, zjadany. I jest też i świeży ogórek. Oczywiście dodałem tutaj też i drobniutki pokarmik w płatkach, bo pierwsze zbrojniki już zaczęły żerować. Zapomniałem o tym, że to są dwa mioty i różny czas wylęgu i tam jest mniej więcej czterdzieści osiem godzin różnicy, a jeżeli młody nie zje od razu po tym, jak zresorbuje woreczek żółtkowy, będzie opóźniony. Jego rozwój będzie już słabszy i tym samym cały, e, cały nasz zbrojnik też będzie słabszy w późniejszym terminie. Tak więc mówię, e, jedzenie podane, e, młode e, jeszcze tutaj zostaną przez, e, myślę, że jeszcze tydzień czasu będę je trzymał tutaj i kisił w kotniku, a właściwie jest to kojec, ale yy, nie przeszkodzi im to w żerowaniu, a nawet yy, wręcz na małej przestrzeni nie muszą tego pokarmu szukać. Ten pokarm leży, jak widzicie, one się przy nim gromadzą i, yy, i młode będą się powoli rozwijać tak jak trzeba. Obok yy, woda jest przygotowana, yy, jest to czysta osmoza. Yy, jeszcze muszę powyciągać parę rurek i rzeczy, które mi poopadały tutaj przy, przy sprzątaniu. Przeleję część wody stąd do osmozy, puszczę młode i będą tam już sobie podrastać do tych czterech, trzech i pół, czterech centymetrów. Na razie, no mówię, na razie to są smyki, które mają, nie wiem, maksymalnie największe widzę takie po półtora centymetra, takie jak tutaj. O, gościu malinowy. No wiadomo, przy ancistrusach jest różnica wzrostu. Nawet po dwóch miesiącach niektóre mają dosłownie niecałe dwa centymetry, a niektóre już mają cztery, więc tutaj jest kwestia tylko, czy one żerują, a dlatego ze względu na to, że to jest duży miot, e, chciałbym też odchować bardzo dużo młodych, bo na tym polega hodowla, a nie na samym rozmnażaniu.
Więc mam taką cichą nadzieję, że ten miod będzie duży i dużo z tego wszystkiego się odchowa. Tak więc na razie kończę. Krótki filmik dzisiaj, bo dużo pracy. Pozdrawiam tu oczywiście parę osób z YouTube'a, który, którzy do mnie regularnie dzwonią z jakimiś pytaniami dotyczącymi zbrojników. Staram się Wam odpowiadać jak tylko mogę. Choć nie zawsze mam czas i sami o tym wiecie. Natomiast mówię, postaram się też pokazywać późniejszy rozwój maluchów, ile tego jest. Jak na razie no, gdzieś tam widziałem jakąś jedną, o tutaj yy, padniętą sztukę, natomiast nic nie zdycha, co jest bardzo dobrym yy, objawem tego, że będzie wszystko dobrze. Ja teraz do yy, kotnika wsadzam filtrację i oczywiście muszę tutaj, przepraszam, wsadzić dodatkowo kostkę napowietrzającą, jak to mówią, strzeżonego Pan Bóg strzeże. Tak więc pozdrawiam, do jutra, Gruba Ryba Lublin.